Kompania, baczność! Na ramię, broń! Prezentuj broń! Na prawo, patrz!
Kompania, baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Kompania, spocznij!
O odmówienie modlitwy w intencji poległych powstańców prosimy księdza komandora Janusza Bąka, delegata biskupa polowego do spraw kombatantów i weteranów.
Gloria Victis, 70. rocznica od tamtych dni. Refleksja, modlitwa i ciągle słowa przysięgi w obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny Królowej Korony Polskiej. Kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia. Przysięgam być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczypospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru, o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary mego życia. Tak mi, Panie Boże, dopomóż. Wolność krzyżami się mierzy, wolność miłością się tworzy. Kładę swe ręce na ten święty krzyż. Chrystus pojednał nas z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, w sobie zadawszy śmierć wrogości.
Krzyż Chrystusa wzywa nas do pojednania z Bogiem. Otwiera do Niego przystęp wszystkim ludziom. Droga pojednania z Bogiem prowadzi nas do pojednania z ludźmi. Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Słowa te stanowią potężną zaporę przeciw narastaniu nienawiści i odwetu. Te słowa z modlitwy pańskiej zabezpieczają międzyludzką jedność u samych jej korzeni. Hetmanko żołnierza polskiego, matko naszych serc, spraw, aby te słowa kształtowały moc przebaczania wszystkim tam, gdzie bez przebaczania nie potrafimy wyrwać się z pęt nienawiści. Nienawiść jest siłą niszczącą, a my nie możemy ani niszczyć, ani dać się zniszczyć. Trzeba nam zatrzymać się na progu słów modlitwy pańskiej. Trzeba nam stawać zawsze na granicy możliwości pojednania. Przebaczenie jest mocne mocą miłości. Przebaczenie nie jest słabością. Matko harcerzy, żołnierzy Armii Krajowej, powstańców Warszawy, o Pani łaskawa patronko stolicy, dziękujemy Ci za każde zwycięstwo miłości. Przebaczać nie oznaczy rezygnować z prawdy i sprawiedliwości. Oznacza zmierzać do prawdy i sprawiedliwości drogą Ewangelii, tak jak oni. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Kompania, baczność! Dla uczczenia 70. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Salwa honorowa. Kompania, stop! Do salwy honorowej. Trzyma! Ładuj! Salwą! Hop! Salwą!
Hop! Salą! Hop! Kompania, hop! Kompania, baczność! Na ramię, broń! Prezentuj, broń! Na prawo, patrz! Kompania, baczność! Na ramię, broń! Do nogi, broń! Kompania, spocznij!